Hej siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie 16 lipca 2024 roku. No i co, zestaw FNCS-owy sezonu pierwszego rozdziału 5 nadal w sklepie. Zestaw Światowe Mistrzostwa FNCS 2023 to samo. Ta emotka i te skiny nadal w sklepie. Kallisto za 1200. Nieczysta gra za 800. Zębate brzeszczoty za 500 i te kilofy powróciły po ponad 1300 dniach, także mega rzadki powrót. Postrach fal za 1200 i ten skin powrócił po ponad 700 dniach, więc rzadki powrót. Zestaw ptaki z jednej paki to samo. Zestaw drakon stalowy jeździec nadal w sklepie. Powrócił The Weeknd. Skiny Marshmello to samo. Zestaw pomocna płetwa nadal w sklepie. Metallica to samo. Powrócił Dominus GT. Imperator DT5 nadal w sklepie. Powrócił Tachyon. Koła Turbina. I dopalacz Kometa. Sprzęt na festiwal to samo. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Zestawy LEGO to samo. Nie ma już dzisiaj pakietu Wojownicy Promenady, pakietu Aurafal, Masamuna i Sów Behemota. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.